Halo, halo, dzień dobry Państwu, jak widzicie. Nigdy nie noszę czapek z daszkiem, ale dzisiaj taki odcinek to stwierdziłem, dobra, założę takie super pro akcesorium, żeby było, że się utożsamiam. Tu gdzieś mam szalik PSA, nie pamiętam gdzie już w sumie, gdzieś go tam miałem. No, to dzisiaj omówmy sobie, co to się stało ostatnio i dlaczego się stało i dlaczego nie powinno było się stać. Od razu powiem wam na wstępie, że odsyłam też do filmiku chyba na Kartomanii albo UPLKD, nie pamiętam który z tych kanałów, chyba na Kartomanii. Wrzucił dzisiaj film, pod którym się od razu udzieliłem też w komentarzach i na YouTubie, i na Facebooku, bo na Facebooku poszła informacja, że no, opinia Domanu na temat dema PS-a, no to ja mówię, jakie demo, to za bullshit. Oczywiście po chwili tam admin się poprawił, więc chwilę sobie z nim pogadałem, sami możecie to zresztą zobaczyć. I fajny film, bo wiecie, z reguły te filmy ludzi, którzy się FIFA zajmują na temat PS-a, to są tak po prostu daremne, że to szkoda gadać. Daremne mam na myśli treściowo, bo nie mają zielonego pojęcia o grze i mówią jakieś rzeczy, które nie mają wiele wspólnego z rzeczywistością. Ten film za to się od nich różni, dlatego sobie posłuchajcie, jak to wygląda pod kątem osób, które grają w FIFA, ale są zainteresowani konkurencją na zasadzie, że kurczę, może fajnie jakby się w końcu pojawiła jakaś lepsza gra niż FIFA. Omówmy sobie, co to się stanęło, jeśli chodzi o tą grę teraz. Ktoś powie, o, oni chcieli przetestować tylko serwery, wszystko fajnie, dobrze, bo właśnie, bo serwery stawiają. Ja sobie pomyślałem, no spoko, może to ma jakiś sens, ale posłuchajcie sobie nawet w tym filmie, bo ja też jakby, to jest wiedza, którą się teraz posłużę, którą w tym filmie mówi właśnie Domanu. On brał udział w wielu zamkniętych betach FIFA i żadna nie wyglądała, żadna z tych bet, zakładam, zaznaczam, z tych wersji beta, nie wyglądała tak źle jak ta wersja wypuszczona przez Konami po 2 latach roboty. Wybaczcie, no, ale to jest jakiś dramat. Powiem wam o plusach, które zauważam w tym, w kontekście jakby gry, ale główny minus, główny zarzut, jaki mam do tego, dlaczego oni wypuścili to dla wszystkich? Dla wszystkich. I teraz większość ludzi, załóżmy sobie, że jestem graczem PS-a, ok? Nie gram w FIFA normalnie, załóżmy, że nie grałem w FIFA w tym roku i EA wypuszcza nagle aplikację pod tytułem New Football Game. Słyszałem coś tam, że 2 lata robili grę, że o kurde, może coś ciekawego będzie, nie? Odpalam to i dostaję coś takiego. Ja bym miał takie, serio? Myślicie, że ja bym się tym w ogóle zainteresował jeszcze? Teraz sobie pomyślcie, że to działa w drugą stronę, gdzie to FIFA ma ten monopol. Co ci ludzie mają sobie pomyśleć na ten temat? Że po 2 latach Konami 2 miesiące przed wypuszczeniem gry, bo dziś mamy końcówkę czerwca, a przypominam, że oni zwykle wypuszczają PS-a pod koniec sierpnia, ewentualnie we wrześniu w ostatnich czasach.
I to ma powodować, że ich zachęci do czegoś, to chyba mi się nie wydaje za bardzo. Znaczy są dodane pewne rzeczy, powiem tak, plusy, które widzę, jedyne plusy, jakie widzę, to jest zmieniony system obronny, o którym mówiłem już przy pierwszych wrażeniach, bo ja to mówię wam też po tym, jak sobie wiecie, pooglądałem trochę jeszcze materiałów u innych, posłuchałem trochę opinii, sam sobie tak chwilę pomyślałem o tym i teraz takie moja powiedzmy recenzja już po jakimś czasie, nie pierwsze wrażenia, co myślę o tym, co dostaliśmy. Obrona, to co mówiłem, dodanie systemu fifowskiego, z tym, że zaznaczam, dodanie systemu fifowskiego, jak osoba z FIFA zaczyna w to grać, to dla niej to nie jest żadna nowość, bo oni to mają już od kilku lat. Bierzcie to pod uwagę. Cieszę się, że w końcu to zrobili, z tym, że to, co ja miałem w pierwszym meczu, to samo właśnie podkreślił u siebie w filmie Domanu, jeśli chodzi o zderzenia fizyczne zawodników. Widzieliście, jak w tym meczu wyglądały moje zastawianie się, gdzie raz mój zawodnik przy zostawianiu odleciał w ogóle gdzieś na bok, jakiś glitch się zdarzył. Drugi raz w ogóle oni się, albo jak macie tą, jak wciskacie L2, to oni lecą jak taran i wpierniczają się w kogoś. To chyba za wiele z rzeczywistością nie ma wspólnego, mam wrażenie. Znaczy z rzeczywistością, z jakimś takim feelingiem gry, bo nigdy nie wiesz, co się wydarzy. Raz się wpieprzy, raz jakiś glitch się wydarzy. No to nie wiem, w sensie uważam, że zamysł jest dobry, ale wykonanie, kogo obchodzi zamysł? Słuchajcie, oni w zamyśle mogą mieć, zrobimy najlepszą grę na świecie. I ktoś powie, o, patrzcie, jaki fajny zamysł mają, ale to nikogo nie obchodzi. Oni mają to zrobić i wtedy pokazać wam, okej, zrobiliśmy najlepszą grę, zagrajcie w nią i ty takie, o kurde. Sędziowie dalej nie gwiżdżą nic, ani czerwonych nie dają. W sensie gwiżdżą faule, ale widzieliście, ja nawet testowo, to był mój pierwszy mecz, testowo kośnąłem gościa od tyłu, widzieliście to i nie dostałem za to czerwonej, gość wychodził sam na sam. No ja was błagam, jeżeli takie rzeczy, które są naprawdę moim zdaniem banalne do poprawy, może się mylę, ale jakoś FIFA potrafią i może was to irytować, ale będę to, bo to tak to trzeba porównywać. Jakoś FIFA, jak kosisz od tyłu, to jest czerwona za każdym razem praktycznie. Rozumiem, że tu jest jeszcze dużo rzeczy niezmienionych, ale powiedzcie mi w takim razie, po co oni to wypuszczają dla wszystkich? Czemu nie mogli wziąć na przykład, nie wiem, PCP-a, It's David Fisha, mojego brata, nie wiem, paru tam jeszcze streamerów, trochę z Azji, bo tam też oglądają dużo. Wziąć ich wszystkich i powiedzieć, dobra, słuchajcie, w niedzielę od 20 do 21 chcemy, żebyście ze sobą pograli i potestowali to. Byłby jakiś problem? Czemu nie mogli zrobić tak, że no w nagrodę za to, że dostaliście się do Football Finals, do gości, którzy się dostali, w sensie do tej pierwszej 400, wszyscy macie dostęp do zamkniętej bety. To naprawdę by było rozwiązanie tego. I oczywiście pod warunkiem, że nie możecie nic mówić, nie? Bo będą kary finansowe za to na przykład, bo to jest jeszcze zamknięte i tak dalej, i tak dalej. Kto odpowiada za to? Dowodzący dywizją PS-a. Kim ty jesteś, chłopie, że ty bez żadnej informacji wcześniejszej, zobaczcie jaką Jaki szum robi FIFA wokół tego, jak wychodzi gra, jak wychodzi demo, a tutaj PS, a
Kurwa, wrzucimy sobie
na PlayStation Store, w ogóle wrzucimy jakąś w wersji sprzed 10 lat. W PESie 19 ja już sobie dałem raz wkręcić kit. No i fajna ta rewolucja była tak bardzo, że tęsknię za tym, co było przed tą rewolucją. No nie będę wam mówił, że o fajnie, menu i koszulki się pojawiły przed startem. No ja was proszę, to z czym my w ogóle, o czym my rozmawiamy? Naprawdę, z jakich rzeczy my mamy się cieszyć w grze, jeżeli takie coś robi na kimś wrażenie, no to ja mam takie, to wiesz co, weź sobie odpal Assassina Odyseję, weź sobie odpal Wiedźmina, odpal sobie nawet Cyberpunka. Zobacz, jak wyglądają rozbudowane gry. Zobacz, po prostu weź i zobacz. A później mi powiedz, czy jaranie się tym, że dodali przed meczem, że pokazują się koszulki zawodników, czy to jest faktycznie jakaś zapowiedź czegoś niesamowitego. Jak zwykle jestem ciekaw waszych opinii. Ja jak zwykle sobie, znaczy jak zwykle, no ostatnimi czasy jadę po Konami równo, bo mnie po prostu irytują z takim potencjałem, który mnie denerwuje zawsze, wiecie co, najbardziej, jak ktoś ma potencjał, u ludzi bardzo mnie coś takiego denerwuje, jak widzę, że ktoś ma potencjał, ale nie ma ambicji. I tu jest dokładnie to samo. Widzę, że ta gra ma tak duży potencjał, ale tam po prostu nie ma ambicji. Albo umiejętności. Jednego albo drugiego. Mnie bardziej irytuje to, jak ktoś ma umiejętności, ale nie ma ambicji. Tutaj może po prostu nie ma umiejętności, nie wiem, o co chodzi, ale dla mnie to jest jednak brak ambicji mimo wszystko i nie lubię czegoś takiego. No i obym się mylił i tyle. Miłej niedzieli, trzymajcie się. Hej, hej.
You serious?